Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą trzy zdarzenia po kursach jeden trzydzieści i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o czternaście procent. Wystarczą trzy zdarzenia na kuponie z kursem jeden trzydzieści. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów. No witam serdecznie. No ostatnio niestety Barcelona zawiodła, chociaż no, powinni to wygrać, chociaż jedną połowę nie udało się. Newcastle zawiedli na taśmie, także gramy znowu za sto złotych progresję. Tym razem do wygrania trzysta pięćdziesiąt osiem, czyli dwieście pięćdziesiąt osiem byśmy dopisali do progresji. Zobaczymy, jak to będzie. Bournemouth Liverpool. Ja tu typuję, że Liverpool wygra chociaż jedną połowę. Moim zdaniem jest lepszym ekipą od Bournemouth. Union Berlin z Borussią Dortmund. Ja tu liczę, że Borussia Dortmund tego meczu nie przegra. Union to jest defensywna ekipa, ale myślę, że tutaj nie wygrają. Bayern Monachium z Augsburgiem. Myślę, że to będzie B T T S. Patrząc na formę Bayernu, dużo strzela, ale jedną zawsze straci. No bo nawet jak wygrywają pięć, sześć, siedem, ale jeden, więc ta jedna bramka ze strony rywali zawsze pada. Myślę, że Augsburg strzeli bramkę. Taśma na dziś. Lecce, Lazio. Ja to typuję minimum osiem rzutów rożnych. Lazio jest bardzo overową drużyną, jeżeli chodzi o rożne. Myślę, że to będzie wyrównane spotkanie. Kolejne spotkanie Leverkusen z Werder Brema, to jest Liga Niemiecka i tu typujemy na Bayer Leverkusen. Czysto na zwycięstwo i Heidenheim Lipsk na wyjeździe. Lipsk moim zdaniem sobie powinien poradzić z jedną z najgorszych drużyn w Bundeslidze z Heidenheim. I ostatnie spotkanie Burnley Tottenham i podobny typ co do Liverpoolu. Gramy tutaj, że Tottenham wygra chociaż jedną połowę. Mimo że to jest wyjazd, myślę, że Tottenham sobie powinien poradzić i wygrać chociaż jedną połowę, bo nawet moim zdaniem całe spotkanie wygrają. Tyle w ramach progresji taśm weekendu. Widzicie bilans. Przez to, że grałem trzy razy z rzędu, gram progresję za sto złotych, no mamy już minus, ale taśmy już do końca miesiąca będą na plus, bo taśmy zawsze gramy za pięćdziesiąt złotych. Tyle ode mnie. Widzimy się jutro z kolejnymi kuponami. Miejmy nadzieję, że z zielonymi kuponami. Życzę Wam fajnego dnia. Korzystajcie z zimy, bo póki jest. Zaraz będzie wiosna, za jakiś miesiąc, dwa, mam nadzieję. I tyle. Trzymajcie się, widzowie. Cześć.